Raport stanu drukarki przedstawia informacje o drukarce i pomaga w rozwiązywaniu problemów z drukowaniem na drukarce serii HP DeskJet 2600. Kiedy drukarka zostanie podłączona do zasilania, podnieś podajnik papieru. Opuść zasobnik wyjściowy, a następnie wyciągnij jego przedłużenie. Załaduj zwykły biały papier do podajnika drukarki i dostosuj prowadnicę tak, aby dotykała krawędzi papieru. Na panelu sterowania drukarki naciśnij i przytrzymaj przez 3 sekundy przycisk Anuluj, a następnie puść, aby wydrukować raport. Jeśli raport wydrukuje się pomyślnie, oznacza to, że drukarka działa prawidłowo. Jeśli masz problemy z drukowaniem ze swojego komputera lub urządzenia, przyczyną może być połączenie, ustawienia urządzenia lub oprogramowanie do drukowania. Raport zawiera ważne informacje o drukarce. Łatwo znajdź informacje o wsparciu na stronie support.hp.com, korzystając z numeru modelu drukarki. Uzyskaj dostęp do wbudowanego serwera internetowego drukarki, wprowadzając adres IP lub nazwę hosta w przeglądarkę internetową urządzenia w tej samej sieci co drukarka. Przygotuj się do wymiany wkładów atramentowych, oszacowując poziom atramentu dla każdego wkładu.